Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj YAGIX i witam w kolejnej prezentacji modów. Tym razem jest to mod pod tytułem Groove Monsters, a mianowicie co on dodaje? Bardzo fajną animację wszystkich stworków, większości stworków, bo nie na wszystkie to działa. Ja wam zademonstruję. Po prostu zwierzątka tańczą. Umca, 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 umca. Idziemy następne zwierzątko. Umca, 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 krówka. <laughs> To co to jest? A to ty nie tańczysz, po co ty tu? Dobra, teraz kura. <laughs> Kura. Świetnie, czekajcie, dam im więcej, żeby się wytańczyły ile chcą. Teraz następny jest pająk. Umca, umca, jestem pająk, beatboxer. Krowa, no to krowy widzieliście, ale zespałnie. Umca, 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 umca. Dobra, następny jest wilk. Wilki idą na warsztat. No świetna, no popatrzcie. Idą sobie i umca, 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 proparty, ja. Kolejny jest kura. Kura, a? Przecież cię zespełniłem już. Świneczkę też trzeba zespełnić. Świnka, umca, party, umca, świnki. A wy świnie, że tak tańczycie. Dobrze. Czego nie zapomniałem jeszcze zespełnić, oprócz zaraz te stwory, o właśnie. No, zwykłego pająka można też zespełnić. Umca, umca, umca. Pająki też bardzo chętnie tańczą, bo mają wiele par oczu i mogą sobie patrzeć na wszystkie lampy dyskotekowe. Co tu jeszcze chciałem... O właśnie. Umca, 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 umca. No i jeszcze zapomnieliśmy o naszym kochanym Fredzie, że tak się wyrażę. Fred, jak ja cię tu zespałnię. Umca, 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 umca. A teraz zobaczmy, jak tańcują mniej przyjazne stworki. Szkielet. Creeper. Patrzcie na tego creepera. <laughs> Enderman. <laughs> Patrzcie na Endermana. <laughs> Nie mogę. I am your nigga brother. Umca, umca. Przepraszam. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego poradnika i się z wami żegnam. Imprezka jest, się toczy. Komentujcie, subskrybujcie. Magiczny guziczek, subskrybuj, zobacz więcej i zostań moim widzem. Jeśli tego nie zrobiłeś, zostań. I na koniec umca, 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 umca. Wszyscy robią umca, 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 umca.